Cześć rybeczki w czytaniach na pełnię księżyca. No nie mogłam się doczekać naszego znaku zodiaku, co tu dla nas przyjdzie fajnego. E, dzisiaj korzystamy z, mm, z wyroczni uświęconych twórców Chris-Anne i Tarot Muzy również tej samej autorki, bo uwielbiam tą autorkę, uwielbiam jej talię, więc będzie jej dużo na przyszłych czytaniach, bo już mam aż trzy te talie. To jest ta sama autorka, która stworzyła Tarot Światła i Cienia. <clears throat> Także smacznego. <laughs> Częstujcie się. Okej. Kochani moi, co dla rybeczek na dzisiejszą pełnię księżyca w Strzelcu? Jakie przesłanie dla rybeczek? Jakie przesłanie dla rybeczek? Jesteś światłem. Jesteś światłem, rybeczko. A co mamy na spodzie? Rozpalona dusza. No, jak jest taka rozpalona dusza u rybeczki, to musi dawać potężne światło dla innych, dla świata. A zobaczmy z tarota Muzy. Jedną karcioszkę. Jaki przekaz, na co rybcie powinny zwrócić uwagę podczas tej pełni księżyca w Strzelcu. Zobaczmy. Muza materii. Fiu, fiu, fiu. I co z talii pozytywnych myśli dla rybeczki na tą pełnię księżyca? Jakie przesłanie? Zaakceptuj siebie. Superancko. Superancko po prostu. Dobrze, pięćdziesiąt sześć e, numerek, gdyby ktoś zwracał na takie rzeczy uwagę. Może to jest jakaś cyfra, która jest wam bliska. <clears throat> I już czytamy. Jesteś światłem. Główne znaczenie. Światło, które przenika w głębi twojej istoty, miłość wojownika światła, czysta energia. Przesłanie o opiece nad sobą. Maskowanie swojego światła tak, aby, inni, aby innym było wygodnie. Ukrywanie własnej mocy, niechęć do bycia widzianym, lęk przed osądem powodującym kurczenie się. Z perspektywy jądra twoich komórek i atomów jesteś skupiskiem cienkich strun wibrującej energii świetlnej. To światło wchodzi w interakcję z innym światłem w twoim otoczeniu i tworzy swoisty podpis charakterystyczny tylko dla ciebie. Wojowniku światła, jesteś potrzebny. Będziesz promieniem światła, które swoją jasną nadzieją rozprasza mrok. Będziesz kontrapunktem, pęknięciem w fasadzie, które, przez które przebija się światło. Migotliwą inspiracją, kiedy sytuacja jest trudna i to dobra pora, by pielęgnować i chronić to światło, ponieważ poświęcasz swoje życie czemuś większemu niż ty sam.
Działaj z nakazami swojej duszy w każdy możliwy sposób. Okazuj życzliwość nieznajomym na ulicy i emanuj miłością, mocą uzdrowienia i współczuciem, gdziekolwiek jesteś. Nawet kolejka w sklepie spożywczym może stać się twoim laboratorium światła. Prowadź swoją żarliwą misję służenia do roli lub stanowiska, które nie, wyma- nie wymaga poświęcania się. Pokaż nam, jak to robić z większą miłością. Zaufaj, że twoje światło zostanie przyjęte nawet przez tych, którzy go nie rozumieją, ponieważ swoimi błyszczącymi oczami i ciepłym uśmiechem potrafisz pokazać swoją duszę i rozświetlić każde pomieszczenie swoją obecnością. Fajne przesłanie. No ja tak się staram robić, powiem wam szczerze. Gdziekolwiek nie pójdę, zawsze gdzieś tam się uśmiechnąć, życzyć miłego dnia, spokojnej pracy i tak dalej, i tak dalej. Jest to mega, mega fajne, mega miłe, bo reakcja ludzi, chociażby panie na kasach w sklepie, kiedy życzę im spokojne, spokojnej pracy, czy dużo drobnych, czasami tak żartobliwie mówię, jak, jak zbierają i ten ich uśmiech i taka, takie, takie widać w ich oczach takie, że o Jezu, w końcu ktoś mnie rozumie, nie? To jest bardzo miłe. Okej, teraz będą takie pytanka pomocnicze. Możecie zatrzymać film po każdym z tych pytań i, i po prostu sobie na nie odpowiedzieć, tak? Co cię rozpala? Co sprawia, że twoja dusza unosi się w powietrzu? Jakie uczucie leży u podstaw powołania twojej duszy? Skąd wiesz, że jesteś wojownikiem światła? Kolejne pytanie. W jaki sposób dzielisz się ze swoimi darami ze światem? W jaki sposób zasłaniasz swoje światło? I kolejne. Czy twoje ego chowa jakieś obawy przed byciem dostrzeżonym lub ocenianym? Lub byciem zbyt wielkim, budzącym zbyt duży respekt? Byciem zbyt egocentrycznym lub odnoszącym zbyt duże sukcesy? Jak możesz mimo tego wszystkiego świecić swoim światłem? No rybeczki, przyznawać się, która się boi wyjść ze swoimi darami i ze swoim światłem do innych ludzi, do świata. Hmm? Która nie wierzy w to, że zasługuje na to, żeby być dostrzeżoną, docenioną czy docenionym? Hmm? Zobaczcie, że jesteś światłem, a mamy kolejną kartę zaakceptuj siebie. Mimo że zawsze jest miejsce i czas na samodoskonalenie, dzisiaj skup się na tym, co już jest w tobie wspaniałe. Porzuć to, kim myślisz, że powinieneś być i szaleńczo zakochaj się w tym, kim jesteś w tej chwili. Kiedy akceptujesz siebie dokładnie takim, jakim jesteś, przez, przed, przestawiasz się z życia ułudą lepszego jutra na życie i docenianie dnia dzisiejszego. Zaakceptuj siebie, ukochane.
Musicie zaakceptować swoje dary, talenty. No nie, no nie, kiciuś. No to moje, moje małe się tutaj teraz rozbestwiło, będzie rozrabiać, tak? Chodź tutaj, kiciulek. E, musicie zaakceptować swoje dary, talenty. Znaczy musicie, powinniście dostrzec w sobie to, że możecie być dla kogoś inspiracją, e, dostrzec to, że możecie wnieść troszkę światełka, takiej, takiej życzliwości, miłości do otoczenia, w którym się obracacie. Takie małe gesty, e, to wszystko, co sprawia, że, że możemy mm, sprawić innym ludziom przyjemność, ale to właśnie bez poświęcania się, żeby tego nie robić tak, wiecie, na siłę, sztucznie, tylko sobą, bezinteresownie. E, mamy muzy, muzę materii, czyli król, król monet e, w tradycyjnym tarocie, który mówi nam o tym właśnie, o akceptacji siebie, o akceptacji swojego potencjału, o wykorzystywaniu swojego potencjału w swoim życiu zawodowo-finansowym, o dążeniu do tego, do takiej stabilizacji materialnej, tak? Ja mam wrażenie, że dla części z Was, drogie moje rybcie, wy wiecie, gdzie jest to wasze światełko, co was rozpala, co daje wam poczucie szczęścia, co, w jaki sposób możecie wykorzystać swój dar właśnie też chociażby dla innych, gdzie możecie się pokazać i że to może być waszym sposobem na ustatkowanie się, ustabilizowanie, na zarobek, na to, że możecie czerpać z tego finansowe korzyści, dając swoją energię, swoją wiedzę, zaangażowanie i odbierać energię pieniądza w zamian, tak, za tego typu przysługi, usługi. Także to wszystko przyjdzie, jakakolwiek nie akceptacja, jakakolwiek obfitość do waszego życia przyjdzie w momencie, kiedy wy zaczniecie właśnie akceptować siebie, doceniać siebie, zauważać ten potencjał, który w was jest przecież, tak? W każdym z nas jest. To nie jest tak, że ktoś jest wybrakowany, tylko my skupiamy się na tych brakach, zamiast skupiać się na tym, co jest w nas piękne, co jest w nas wartościowe, czym, czym właśnie możemy dzielić się ze światem. Że pomyślcie o tym, drogie rybcie, gdzie siebie nie akceptujecie, gdzie trzeba zakończyć z pewnym sposobem myślenia, z pewnymi schematami e, działania, co możecie zrobić, żeby tym światełkiem być e, bardziej, żeby to światełko pokazać innym, a nie trzymać je tylko dla siebie. E, I czy jest sposób na to, żeby przełożyć to na materię, tak? Czy jest sposób na to, żeby to światło wygenerowało dla was poczucie bezpieczeństwa materialu, materialnego i finansowego? Bo jest tu być może szansa na to dla niektórych z was.
Że to, co kochacie robić, to jakie światło niesiecie innym, może być zyskiem dla Was na, na takiej, na, na takiej, w takiej skali, żeby zajmować się tym niejako zawodowo i robić coś z pasją, jeszcze na tym zarabiać i, i być panem swojego losu, być zabezpieczonym i, i żyć w zgodzie, tak? W zgodzie i w prawdzie z samym sobą. No i tak, rybcie. Ja Was zapraszam na czytania czerwcowe. Pojawiam się w przyszłym tygodniu. Zapraszam Was na czytania prywatne. Mam jeszcze kilka wolnych miejsc na czerwiec, gdyby ktoś był zainteresowany. Wiem, jesteście w punkcie swojego życia, gdzie nie wiecie, co robić, jakie macie potencjały, w którą stronę ruszyć. Robię takie czytania, e, robię czytania miłosne, robię horoskopy roczne. Także jeżeli jesteście zainteresowani, kontakt do mnie macie zawsze w opisie filmu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za Waszą obecność, za łapki w górę, za komentarze. No i do usłyszenia. Trzymajcie się cieplutko, buziaki. Pa, pa.